Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja pragnie Boga, Boga żywego. Kiedyż więc dojdę i ujrzę oblicze Boże. Takimi słowami witam Was, moi drodzy, Nowa Fala, to właśnie Wy. Słuchajcie, rozpoczął się nowy rok, 1 grudnia w Adwencie. A Adwent to jest oczekiwanie. Czego ty oczekujesz? Czego ty oczekujesz? Może oczekujesz, jak będzie Boże Narodzenie, może śnieg spadnie i pójdziesz na sanki. A może nie, może oczekujesz, że będą prezenty pod choinką. Może tak, na pewno będą. Ale czy oczekujesz jakiegoś czegoś szczególnego? I o tym trzeba, żebyście porozmawiali. Żebyście porozmawiali. Pamiętacie, w poprzednim miesiącu mówiłem wam o wolności. Trzeba być naprawdę wolnym, a wolność jest darem. I wolność jest do czegoś. Aby kochać, trzeba być wolnym. Aby kochać, trzeba być wolnym. Bo jesteśmy stworzeni do miłości. Jesteśmy stworzeni do miłości. Bóg z miłości nas stworzył i do miłości powołał. Jest w nas to pragnienie miłości. Gdzieś to czujemy. Gdzieś to czujemy. I na pewno doświadczacie w waszych rodzinach. Patrzycie na waszych rodziców, ich miłość doświadczacie. I wy na pewno tę miłość macie. Słuchajcie, dzisiaj mam coś wam powiedzieć. Taki zadaliście mi temat. Jak przyjąć miłość Bożą? Jak przyjąć miłość Bożą? No właśnie, bo Bóg kocha nas, ale trzeba tę miłość przyjąć. Jak przyjąć miłość Bożą? Pismo Święte dużo mówi na temat miłości. Od razu mi się przypomina takie słowo, które jest w liście do Rzymian. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Rozumiecie? Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Nasze serce jest jakby świątynią Boga i tam jest rozlana miłość Boża, która jest w nas przez Ducha Świętego. Czyli Duch Święty, w ogóle Duch Święty jest duchem miłości.
Na pewno o tym słyszeliście już nieraz. Może nawet wiecie, może wierzycie w to. Uwierzyć to znaczy otworzyć się. Wiara to nie jest jakieś przekonanie tylko intelektualne, że Bóg jest, czy że Jezus narodził się w Betlejem. Potem żył w Nazarecie, a potem tak się stało, że został skazany na śmierć i przybity do krzyża. To jest pewna wiedza, to są fakty. O tym mówi nie tylko Pismo Święte, ale w Kościele o tym poznajemy Jezusa, tak, ale to za mało. Wiara to jest nasza relacja z Jezusem, nasza przyjaźń z Jezusem. Otwieramy się. Tak jak można się otworzyć na kogoś, kto staje się powoli twoim przyjacielem, albo na przykład można się zakochać. Może już wam się zdarza, że się w kimś zakochacie. Ktoś ci się spodoba, jakaś koleżanka, dziewczyna albo chłopak. Więc po prostu zależy, kim jesteś. Jeżeli jesteś chłopakiem, to rozglądasz się i ci się podoba ta właśnie, jesteś zakochany. A ona jest zakochana może w tobie. I doświadczacie miłości. I czy w tym może być obecny Jezus, który kocha was, kocha ciebie, kocha ją. No właśnie. Jak przyjąć miłość? I co to jest w ogóle ta miłość? Jezus nie ma większej miłości, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Jezus oddał swoje życie za nas, za przyjaciół. Nazywa nas, chociaż jesteśmy grzesznikami, nazywa nas swoimi przyjaciółmi i oddał za nas życie. Ofiarował się za nas. I dlatego w miłości miłość to nie są słowa, ale to są czyny. To jest to, że się ofiarujemy, że oddajemy się jakiejś sprawie, jakiejś osobie. Oddajemy się Bogu. Bóg, musimy uwierzyć, że naprawdę Bóg nas kocha, że On się nam oddał. Ojciec Niebieski oddał nam swojego Syna Jezusa Chrystusa, który umarł na krzyżu za nas. I to jest miłość. Mamy tego doświadczać. W Adwencie oczekujemy na Boże Narodzenie, czyli będziemy wpatrywać się to, co stało się w Betlejem. Gdzieś w grocie betlejemskiej Maryja i Józef i rodzi się dziecko. Jezus. Dobrze jest patrzeć na to wydarzenie, na to małe dziecko, dzieciątko Jezus złożone w żłobie.
Tak się wpatrywać. Jak przyjdziecie w parafii swojej do dekoracji, która będzie gdzieś tam szopka betlejemska, to zatrzymajcie się i popatrzcie na to dzieciątko Jezus. W naszej wspólnocie takie dzieciątko Jezus wędrowało po różnych rodzinach już od kilku lat i gdzieś ono jest. Może trzeba by je odszukać. Po to wędrowało, abyśmy, trzymając to dziecko w swoich rękach, dzieciątko Jezus, mówili: o, Panie, to jest dar miłości, dar miłości. Bóg tak nas umiłował, że dał nam swojego Syna. Dobrze byłoby, gdyby takie dzieciątko wędrowało w waszej wspólnocie, między członkami wspólnoty i gdybyście tak sobie trzymali w rękach to dzieciątko i po prostu adorowali, wpatrywali się. Przyjąć miłość, przyjąć to dziecko, to jest dar Bożej miłości. A potem przyjdzie taki czas, kiedy przyjdą święta paschalne i przyjdzie krzyż. I weźmiesz do ręki krzyż, Jezus przybity do krzyża i mówisz: tak Bóg umiłował świat, że dał nam swojego Syna, który umarł na krzyżu, abyśmy ocaleli, abyśmy byli zbawieni. I to jest miłość. I to jest miłość. A jesteś na mszy świętej i podchodzisz do ołtarza i otrzymujesz ten chleb, pokarm na drogę, ten chleb, który jest ciałem Jezusa. Karmisz się tym ciałem i zobacz, tak ciebie Bóg umiłował, że stał się chlebem dla ciebie, żebyś ty mógł przyjąć ten pokarm, a karmiąc się komunią świętą, otrzymujesz Ducha Świętego, który jest Duchem miłości. Duch Święty na ciebie zstępuje. Karmisz się tym chlebem, ciałem Pana Jezusa. Duch Święty na ciebie zstępuje. A więc adoracja, adoracja chleba. W monstrancji wystawiony ten chleb, który jest ciałem Pana Jezusa. To też jest to. Zachęcam was, abyście w Adwencie, w tym szczególnym miesiącu, w którym może chodzicie na roraty, może tak jest. Niektórzy się zrywają i biegną z samego rana do kościoła swojego parafialnego, aby być na roratach. Może po prostu w waszej rodzinie, gdy przygotowujecie się do świąt, to nie tylko chodzi o to, żeby były jakieś dobre jedzenia czy prezenty, żeby się najeść i żeby coś dostać od rodziców, ale żeby po prostu, no właśnie, odkryć, że jest Jezus, że On się narodził dla ciebie w Betlejem, że On jest dla ciebie po prostu. I to jest ta miłość. Przyjąć miłość to znaczy uwierzyć, że ta miłość przekracza nasze oczekiwania. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja pragnie Boga żywego. Kiedyż więc dojdę i ujrzę oblicze Boże? Słuchajcie, to jest miłość. Bóg pragnie nas i dlatego przychodzi do nas i zawsze jest blisko nas. Pragnie, abyśmy Jego pragnęli, Jego szukali i trwali w dziękczynieniu i radości, bo On jest blisko. Zaczynamy wielki jubileusz, jubileusz roku 2025, właśnie Boże Narodzenie. I niech ten jubileusz będzie też w naszej wspólnocie, w waszym czasie. No, to jest szczególny czas. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pozdrawiam was.